No dobra, e, pr, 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 na czym to ja? E, tak, teraz dziady. Od najniższego poziomu idąc. E, ze zleceń. Później będzie skrzekacz. Dobra.
Ale smarkaca.
Więc zacznijmy od dziadów. Hmm. Muszę gdzieś się naprawić. Dużo do powiedzenia. E, tak, tutaj się nie naprawię. Nie. B, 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 B. No. Teraz tak, gdzie najbliżej był jakiś e, kowal? E. Um. Hmm. Coś potrąciłem? E, moment, no, mapa, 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 mapa. E. Dobra, pojadę do konarów i tyle.
Jedziemy!
Nią. Zapomniałem już, jak to jedzie. Czekaj, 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 przyjacielu. Hmm. Dobrze jadę? Nie skaszaniłem czegoś? Oczywiście, że skaszaniłem. Dobra, pojadę do Zalipia. Chociaż nie, czekaj. Za daleko, chrzanić to. Chyba jednak ustawię sobie, żeby ta mapa mi się nie obracała, bo tracę orientację. Eee, lekko w lewo i naprzód. Nie jest to. To jest tyle ziół. O.
Dobrze, że się nie rozbijam chociaż. Tylko potkał skutecznie bieg w miejscu. Potworki? Potwór. Ale sobie odpuszczę, muszę się naprawić. Ten miecz będzie zaraz zadawał ujemne obrażenia. Będę ich leczył, bijąc ich po ryju. Dobrze jadę? No to też nie jest specjalnie daleko. Znaczy specjalnie blisko. A, konary. Ciekawe, czy jakbym się władował w Nilfgaardczyków, to by mnie pieprzyli. Eee, do kupca nie potrzebuję iść. What the... To było niezłe. Geralt jest doświadczonym pływakiem lądowym. A... Super. Jest tu kowal, ale nie może z nim gadać. A, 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 a.
Kto idzie poskakać w kałużach?
Kto idzie pomierać, kiedy z taką go utopcę? Ty. Dobra, wobec tego jednak już się fast travelem, żeby nie przedłużać. Chociaż mówiąc szczerze, chętnie bym sobie pojechał. Eee, ruszę tyłek na to zalipie. Eee, oczywiście, że go minąłem. Bo się zagadałem. Ech, jak ja żałuję, że u nas nie ma takiej pogody jak tutaj w Wiedźminie.
Co? Jeszcze jeden? Wynocha z naszej wioski. Dość już tu wiedźmini szkody narobili.
A?
Słyszałeś? Wynoś się, mutancie zatracony.
Co takiego zrobili ci Wiedźmini?
Co zrobili, co zrobili? Przyszedł jeden taki, dwa dni żarł u nas, bo się namyślał i w końcu mówi, że łaskawie potwora zabije. Pytam, ile to nas będzie kosztować, a on, że nie chce pieniędzy, bo widzi, że bieda.
W takim razie czego chciał, jeśli nie pieniędzy?
Powiedział, że za nagrodę wystarczy mu coś, co mam, ale jeszcze o tym nie wiem. I poszedł. A ledwo się za nim drzwi zamknęły, moja dziewka w ryk. Pytam, czemu płacze, a ona... No, nie zdzierżę, utłukę sukinsyna.
Opowiadajcie dalej.
Kwiczy głupia, że biednego wiedźmina potwór ukatrupi. I o niego taki ryk? No to już mi powiedziała, że ją zauroczył złym okiem i uwiódł. I to ma być ta jego nagroda? Wiedźmiński bękart?
Jeśli to był prawdziwy wiedźmin, nie musicie się martwić. My nie możemy mieć dzieci.
I chwała Bogom, dopiero by się was namnożyło. Ale tego, że mi córkę podstępnie wydupczył pod moim dachem, nie daruję.
Mów, gdzie on jest. Zajmę się tym.
Dalej na cmentarzu, gdzie miał potwora ubijać, a żeby mu trupojad flaki wypruł jebace.
B.
Nie jesteście z baronowych, prawda?
Dobra, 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 dobra. Eee. <laughs> Dobra, Wiedźmin jak malowany będzie na później. Co to się w ogóle dzieje? Starć na pięści. A, zapiszę sobie grę i spróbuję. Jak na razie brałem się tylko z baronem.
Kto idzie poskakać w kałużach?
Może siwogłowy ma ochotę na walkę ze Stachem Rybożerem? Jak cię zwą? Umiesz się bić?
Geralt, umiem.
Ha, w takim razie stawaj w szranki!
Dobra, niech będzie.
Jestem gotowy. Walczmy.
Ludzie! Rybożer znalazł wreszcie przeciwnika! Tu i teraz na ubitej ziemi będzie walczył z Geraltem zwanym... Ee, Młotem!
Okej.
Mogę z wami zamienić dwa słowa przed bójką, panie? Proszę. Widzę coś za jeden. Gdzie mi tam do ciebie? Chcę przeżyć. Ostatnio w rzekach ryb nie ma. Dzieciaki głodne płaczą, a za zwycięstwo dają worki mąki. Zlitujcie się i dajcie mi wygrać.
Dobra, niech będzie.
Niech będzie.
trzydzieści pięć rund to nie, to nie tragedia. Będzie szybkie, mam nadzieję. Żeby nie było darmo. E, potrenuję przy okazji. Zapisz. No. No dawaj. Hmm. Dobra, czas się wyłożyć.
Nie wiem, jak to się stało, ale rybożer pokonał młota!
Dzięki, Wiedźminie.
Dobra. Eee.
Co? Chcesz spróbować jeszcze raz?
Dobra, dawaj. Czas się odegrać.
Walczmy.
Geralt młot kontra rybożer! Rewanż!
Błąd.
U.
O, no proszę. Nieźle. Teraz możesz spróbować szczęścia z Jonasem. Albo z Kowalem. W karczmie, na rozstajach.
Hmm. Od razu lepiej.
Chłopi się zeźlili i chcieli ich przepędzić. Nieszczęście tamtych mnogość była.
Raz za wodę, raz na koniec.
Związali ich, do stodoły zapędzili. Nie mam siły o tym mówić.
Yy, dobra. Gdzie ten, ten mój cel? A, B, B. A, tak, wyspa. Dobra, na początek polecę na dworek Kurcjuszy. E, tylko znajdę najpierw.
Mały fiutek.
A, dobra. Zacznę to zadanie, które widziałem, bo jak się ścigałem z Keirą Metz. Mam nadzieję, że dalej tam jest. Bo to chyba to. Głowy nie dam. A... Hop.
To niby ten wiedźmak dziwolą? Nie, dłubiąc w nosie ciekawsze rzeczy widziałem.
Tak, to jest, jak się wynosi kopalnie. I rzeczy jakoby się tam lęgną. Co my tu mamy?
Wszechbóg chciał sześciu prosiąt, a ty jedno dałeś i to padłe.
Ktoś nałożył iluzję.
Nie dziw, że nas przeklął. No, i co z nami będzie? Sam też skwaśniałe wino przyniosłeś. Ten urok to tak samo twoja wina, jak i moja.
Coś tu jest. Powinienem użyć oka.
Mm.
Aby to co?
Co tu robicie?
A ten co, z księżyca zleciał? Składamy dary Wszechbogu, się rozumie.
I wy możecie go o pomoc prosić. Znaczy, jeśli macie odpowiednie dary, bo naszymi wzgardził i klątwę na całą wieś rzucił.
Wszechbóg, powiadacie. Pierwsze słyszę. To jakieś nowe bóstwo?
A właśnie, że stare! Już nasze dziady go czciły. Mówią, że to było tak. Rosław z Rudnika przyszedł tu chrust zbierać, a tu nic tego, nic owego. Z podziemi głos słychać, co ofiar i posłuszeństwa żąda.
Od tego czasu przychodzimy tu z darami, a w zamian Wszechbóg w opiece nas ma i od złego chroni.
Mm, właśnie widać. Co jest nie tak z waszymi darami?
Nie kpijcie. Widzicie przecież, że same ochłapy żeśmy przynieśli. Przed wojną nawet psu bym ich nie dał. Ale co zrobić? Takie czasy.
A będą jeszcze gorsze. Wszechbóg powiedział, że póki nie dostanie chociaż połcia słoniny i beczki piwa, rzeki zapełnią się żabami, a plony zeżre nam jakaś szkarańcza.
Mógłbym się za was wstawić u tego bóstwa. Coś mi mówi, że znajdziemy wspólny język.
No, spróbować chyba nie zaszkodzi. Żeby się z nim rozmówić, musicie stanąć przed ołtarzem i zakrzyknąć: Wszechbogu, pomóż nędznikowi w potrzebie! Obcego może posłucha.
Chyba se jaja robisz. Czekaj. Weź mi to opium dla ludu. Um, jaki on ma poziom? Siódmy. Idealnie. Po cholerę, jak widzę, że... E, nie będzie. Ale paskudztwo.
Wszechbogu, pomóż nędznikowi w potrzebie, uprzejmie proszę.
Czemu naruszasz spokój mej boskości, śmiertelniku?
Bo chcę, żeby wasza boskość cofnęła klątwę, którą właśnie rzuciła. Ci chłopi naprawdę nie mają...
Albo przyniosą godne dary, albo nadejdzie susza, gradobicia, trzęsienia ziemi i lawiny. Rzekłem.
Lawiny? Tu? Niby skąd? Nie odpowiada. Trudno. Dokończymy rozmowę, jak go znajdę. Głos dochodził gdzieś spod ziemi.
Okej.
Nie za dobrze ci tu.
Co? Ktoś śmie niepokoić moją boskość?
Geralt z Rivii, bardzo mi miło. Spodziewałem się, że Wszechbóg ma cielesną postać, ale nie podejrzewałem, że aż tak wielką. Nieźle się spasłeś kosztem tych biedaków,
Od razu kosztem. Przecież w zamian im pomagam. Błogosławię, rozgrzeszam, daję rady. Wierz mi, ludzie tego potrzebują. No i opiekowałbym się nimi dalej, ale nie dotrzymują umowy. Składają w ofierze jakieś nędzne resztki, które...
które odjęli od ust własnym dzieciom. A ty jeszcze rzucasz na nich klątwę.
I nie zdejmę jej, póki nie przyniosą godnych darów. Co? Mam się zadowolić zsiadłym mlekiem i miarką prosa? Nie ma mowy. Powiedz im to.
Posłuchaj no, Sadmoczu. Albo zadowolisz się tym, co dostajesz, albo to ja skarmię cię kruko.
Cholerni reformatorzy. No dobrze, już dobrze. Mogę jeść skromniej, ale tylko do końca wojny i ani dnia dłużej.
No.
Co nowego?
Rozmówiłem się z Wszechbogiem. W cztery oczy.
I? I co? Ulituje się nad nami?
Ulituję. Zadowoli się tym, co mu przynieśliście.
Mówiłem ci, mówiłem, że Wszechbóg jest miłosierny, że zrozumie. Dzięki, Wiedźminie.
Bywajcie. Niech wam Wszechbóg sprzyja.
No. Eee... Niech sobie zostaną w swojej iluzji. Nie moja to sprawa. No, jak mają umowę z tym cholerstwem, które ich broni, no to lepsze takie coś niż te wiedźmy. Zdecydowanie lepsze. Nie każe mi odkrawiać sobie uszu, et cetera. Dobra. Eee... Teraz tak, kamiennek na kłomnicy. Bardziej mi się opłaca cofnąć do tego, do drogowskazu i po prostu się tam yy, szybko podróżnąć. Więc tak też zrobię.
Bo to ważne, skąd żarcie. Byle w misce pełno było.
Jak cię baronowi
Baronowi mnie nie przećwiczyli, to ja przećwiczyłem baronowych. Muszę wreszcie stąd zgarnąć e, łodzie, jakaś część z nich. A, rany. Zapomniałem naprawić broni. Zdążę? Zdążyłem. Dobra, gdzie ja tu mogę sobie naprawić broń? W Kasztelu Wrońce nie. W Zalipiu chyba wreszcie nie. Dobra, do Jawornika polecę, co to w ogóle jest. Jak ogarnę dziady i to drugie zadanie na siódmym poziomie, to cofnę się tutaj jeszcze raz i... A, tak, to tutaj nie ma...
Bogowie, niedługo pełnia. Okna dobrze zarygluj. Gwóźdź żelazny wbij we futrynę. Jakby jeszcze miskę mleka przed próg.
Cholera.
Zmory nie wejdą.
Czyli też nie tutaj. Eee... O, rany. Eee... W losowej nie ma, Chatnoboczu nie. Do Podgajów może.
Mój znowu polazł do tej czarownicy.
Kupujcie, Gabriele, obroń się!
Tak, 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 tak.
Pokaż mi swoje towary.
Eee, części napraw. Wszystko to trzy stówy. O, w mordę. No dobra. Nie, czekaj, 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 czekaj. Tego nie muszę naprawiać. A. Masz, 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 masz i masz. No. Czyli tego się pozbyłem i teraz mogę sobie naprawić wszystko. Od razu lepiej. A, dobrze, chwilę pomyślałem, zanim to zrobiłem.
Bywaj.
Dobra, a jeszcze raz do... Woohoo! Dobrego, dobrego wskazu i mm, tym razem już na miejsce. Gdzieś jakiś wykrzyknik? A, tutaj, w Sztygarach. Dobra, na razie sobie to i tak odpuszczę i lecę na kłomnicę.